Będzie nam potrzebny banan, będą nam potrzebne jeżyny. Ja y, za, polecam kupić sobie jeżyny y, po prostu mrożone. One zatrzymują wartości, a są tak samo przepyszne. Dzieci moje lubią banany, więc nie jest problem. Zawsze kupujemy je dużo. Jak odkroję sobie dwadzieścia gram, to potem wkładam do lodówki, żeby się nie ściemniał. I będziemy potrzebne wiśnie. Także to są nasze wiśnie. Najlepiej bez pestek. Można kupić mrożone. Kupiłam też mrożone, ale do tego filmiku kupiłam świeże. Czasem można kupić sobie świeże opakowanie i po prostu zamrozić później. Jennifer używa mleka czekoladowego, ale ona używa tego mleka z migdałów, bo ma bardzo małą e, zawartość kalorii. Ten akurat jest z soją, bo w, mieszkam w Anglii i powiem Wam, że tutaj mleka migdałowego czekoladowego nie ma, ale jest sojowy. Jest trochę więcej kalorii ma, sześćdziesiąt osiem na sto mililitrów. Ale to nic, nadal ma dobrą wartość odżywczą, dlatego używam mleka sojowego, czekoladowego i naprawdę robi różnicę, niżeli byście użyli mleka e, zwykłego, e, nie czekoladowego. Ten shake będzie śniadaniowy przepyszny, będzie miał dużo witamin i do tego będzie smakował jak prawdziwy milkshake. I dlatego ona właśnie powiedziała, że nie lubi, żeby właśnie ten shake śniadaniowy, śniadaniowy smakował jak proszek. I dzięki tym dodatkom będzie smakował przepysznie i to jest najlepszy shake śniadaniowy, jaki tylko jadłam, naprawdę, mogę potwierdzić. Na następną rzecz przechodzimy to, żeby zrobić ten shake bardziej taki czekoladowy, ale naturalnie czekoladowy, dodajemy kakao. To jest kakao naturalne, sto procent organiczne, bez żadnych dodatków. Jest bardzo ważne, żebyście sprawdzili dodatki i właśnie składniki, żeby były sto procent to, co potrzebujecie, a nie jakieś tam dodatki. Dlatego mamy owoce, mleko i kolagen jest następnym składnikiem właśnie, który jest bardzo, bardzo potrzebny, szczególnie do osób i kobiet w takim średnim wieku. Kolagen jest bardzo dobry na skórę, żeby po prostu utrzymać młodość. Powiem Wam, że z kolagenem trzeba uważać, tak samo jak i z innymi suplementami. Mamy tutaj tylko dwa suplementy, matchę i tak naprawdę kolagen i nic więcej tutaj nie ma. Kolagen, ona jest ambasadorką właśnie Vital Protein i ten kolagen używa Peptides, który jest bez jakiś, bezsmakowy. On jest właśnie bezsmakowy, nie jest niczym um, Nie ma żadnego smaku. Jest naprawdę dobry na skórę, włosy i paznokcie. I właśnie ten kolagen tracimy z wiekiem kobiety. Jak ktoś nie używa nigdy kolagena, to Wam szybko pokażę. Powiem Wam, że ostatnio czytałam, że kobieta w takim starszym wieku używała różnych suplementów, dodawała jeden, ktoś tam polecił jakiś suplement, ktoś tam następny, następny i po prostu używała tych suplementów, co chciała, co uważała, że są jej potrzebne. On przychodzi z taką właśnie e, do mierzenia łopateczką i ja używam takiego kolagenu jedną łopateczkę. Niby Jennifer używa dwa, ale ona jest w starszym wieku niż ja. Dla mnie w zupełności to wystarczy, jestem przed czterdziestką i po prostu jedną, jedna mi wystarczy, jeżeli będzie potrzebna mi więcej, dwie, może więcej w przyszłości zwiększę do dwóch. W tej chwili potrzebna mi jest tylko jedna. Um, powiem Wam, że jedną panią oglądałam na YouTubie, przestrzegała, że właśnie używała różnych takich suplementów i trafiła do szpitala. Bo czasem nam się nie wiemy, ale nie można ich mieszać. Dlatego albo w za dużej ilości je używamy. Dlatego lepiej być bezpiecznym i po prostu um, jeżeli macie przeczucie, że coś jest nie tak, skonsultować się z lekarzem, a najlepiej od razu skonsultować się z lekarzem. A po prostu różne są wersje na internecie i możecie czytać różne rzeczy, kto co używa, um, ale jak zawsze uważam, żebyście po prostu um, pomyśleli, co jest dobre dla Was i czy właśnie proporcje musicie sobie sprawdzić na jakichś sprawdzonych stronach medycznych albo skonsultować się z lekarzem, żeby zobaczyć, czy te właśnie proporcje są dobre dla Was, zanim zaczniecie używać jakichś suplementów. W szczególności tak, że te suplementy niektóre z różnymi tabletkami łącząc są naprawdę koktajl taki wybuchowy. Ja nie mam żadnych schorzeń, żadnych chorób i po prostu będę brała tylko ten kolagen, zacznę. I właśnie tą maczę. Macza to jest następny składnik, którego używa. Nigdy wcześniej go też nie używałam. Jest też dobra właśnie na skórę. Ten, ta macza jest z Japonii prosto. Jeżeli nie widzieliście wcześniej maczy, to Wam pokażę, otworzę ją. Ona wygląda tak, że ją się po prostu miesza i jest zielony, to taki e, proszek, tak jak tutaj widzicie. Że są dwie opcje, to jest czterdzieści gram i tutaj jest czterdzieści gram, ale to jest taniej, bo nie ma takiego właśnie fajnego pudełeczka, a możecie sobie dosypać, więc takie, jeżeli chcecie trochę zaoszczędzić pieniędzy, to zawsze są takie opcje i bym zwróciła na to uwagę, po prostu zaoszczędzić trochę kasy. Ok, zaczynamy od dwieście trzydzieści sześć mililitrów mleka czekoladowego najlepiej, albo um, migdałowego, albo sojowego, jak tutaj mam, którego będziecie mogli um, dostać. Zdecydowanie polewa, polecam, żeby właśnie użyć czekoladowego jednak. One i tak ma niską kalorię, więc będziemy odmierzać dokładnie dwieście trzydzieści sześć mililitrów.
Ok, pamiętajcie o tym, że przez to, że mamy właśnie proszki jak kolagen i matcha, musimy zawsze zacząć od mleka pierwszej, więc pierwsze odmierzamy nasze mleko, a potem to będziemy um, odmierzać resztę składników. I wlewamy. Ok, następnie dodamy jedną um, scoop kolagenu i ona właśnie ma taką tutaj łyżeczkę w środku, miarkę. Taką jedną miarkę dodajemy. Dodajemy jedną miarkę kolagenu do naszego. Dwie tabletki, które mają zero kalorii zamiast cukru. Jeżeli lubicie słodsze, możecie trochę więcej. Ja używam dwie, jest idealnie. Czyli stewię, dwie tabletki. Zdecydowanie polecam tą stewię zero kalorii zamiast cukru do herbaty, do kawy. Możecie je używać zamiast cukru i do naszego um, właśnie śniadaniowego shake'a. Następnie dodamy matchy. E, będziemy używać trzy czwarte łyżeczki matchy. Tutaj e, właśnie e, jest opisane, że właśnie trzy czwarte łyżeczki jest super e, na dzień, także to jest dobra dawka, trzy czwarte łyżeczki matchy.
Ok,
Dodamy teraz trzy czwarte łyżeczki matchy. Trzymać ją w lodówce, jak już otworzycie ją. Następnie dodajemy jedną łyżeczkę e, kakała naturalnego do naszego shake'a. Dodamy jedną łyżeczkę, taką czubatą kakała. To jest naturalne kakao, bez żadnych dodatków, jest zdrowe, jest dobre właśnie na odchudzanie, dlatego dodajemy jedną dużą łyżeczkę i będzie bardzo czekoladowy, naturalnie czekoladowy nasz shake. I nie będzie po prostu e, smakował jak jakiś e, proszek. Ok, przechodzimy teraz do ostatnich składników, czyli owoców naszych. I to jest nasz shake już ze wszystkimi składnikami i aby czekamy na nasze owoce. Co jest bardzo, bardzo ważne, chciałabym powiedzieć, że ameryka-, amerykański trener, chyba Jennifer Lopez, e, powiedział, że nie mogą owoce przekraczać jedną czwartą cup. Ten jedna czwarta cup to jest amerykański, em, e, sześćdziesiąt mililitrów on ma. E, jedna czwarta to jest sześćdziesiąt mililitrów. To jest, em, właśnie coś, co używają w Ameryce zamiast gramów. E, oni lubią właśnie te cup, bo po prostu łatwo jest mierzyć wszystko w takim pojemniczku. Em, czyli kubeczek, jedna czwarta kubeczka takiego. I to jest właśnie jedna czwarta, e, czyli sześćdziesiąt mililitrów. Możecie zważyć też, albo zważę Wam za chwilę. E, I po prostu owoców nie powinno się używać więcej niż ten kubeczek, ten co pokazuję Wam teraz. Więc będziemy potrzebować, e, dwie, dwie tutaj jarzyny takie.
Które ma jakieś dwadzieścia gram. Zaraz je zważymy zresztą. Wyzerowało się jedna, druga. Jakieś piętnaście gram nawet. Czyli mamy dwie jarzyny, piętnaście gram.
Wrzucamy je do naszego
Do naszego shake'a. Potrzebować dwadzieścia gram banana. dwadzieścia gram banana. Czyli wrzucamy go. Ok, ostatnim naszym składnikiem to właśnie wiśnie. E, musicie się upewnić, że nie mają pestek. E, jeżeli kupujecie e, właśnie mrożone, to zazwyczaj one już nie mają pestek, ale jeżeli kupicie świeże, tak jak ja, to po prostu możecie sobie je zamrozić. Także jedną wiśnię i zdecydowanie smakuje one, czuć właśnie smak tej wiśni w naszym czekoladowym shake'u i smakuje jeszcze lepiej. Więc dodajemy naszą wisienkę. Ok, tak wygląda nasz shake ze wszystkimi składnikami i będziemy je po prostu teraz miksować w NutriBullecie. Możecie użyć miksera nawet, jeżeli nie macie takiego specjalnego do shake'ów. Używam dzisiaj NutriBulleta. Jeżeli nie macie, tak jak mówię, możecie używać zwykłego miksera i będziemy miksować. Ok, nasz shake już jest gotowy. Przyszykujemy sobie szklaneczkę i gotowy. Tak on wygląda.
There you go.